Cześć Misie, wiecie, co się wydarzyło? Jest to mi gruby, okrągły i w ogóle strasznie fajny, najlepszy na świecie 1000 subskrybentów na YouTubie. Domyślacie się pewnie, że jest strasznie późno, ale kurczę, musiałam Wam to nakręcić szybko i zrobić rzecz, którą Wam obiecałam. Może to nie jest do końca to, co Wam obiecałam, ponieważ powiedziałam, że jakbym miała 1000 subskrybentów na YouTubie, to wtedy nakręcę filmik naszej kolekcji. Bo może nie filmik, tylko duży, jeden wielki film, albo ileś tam mniejszych wideo, które będą zawierały wszystkie gry, jakie mamy. I ponieważ z tego względu, co nie zrobić, czy jest tak cholernie późno, z tego względu, że mamy trochę tych gier, ja Wam chcę po prostu powiedzieć bardzo, może nie dokładnie o wszystkich grach, tylko jakieś tam kilka słów o każdej z gier chcę opowiedzieć, każdą grę chcę Wam jakoś przedstawić. Dzisiaj Wam tylko chciałam pokazać króciutki preview, czyli malutki taki przedsmak tego, co będę w przyszłości kręcić, a kurde, materiału mam po prostu wow, na wiele, wiele nagrań. Nie nagrywam dosyć długo, wiele się wydarzyło w tym czasie. Byłam na Gamescomie, bo kurde, mol, fajnie było. Bo chciałam Wam opowiedzieć właśnie, jak było. Mam super nową grę na 3DS-a, która według mnie jest idealnym tytułem startowym. I to nie jest Zelda, wyobraźcie sobie, tylko coś innego, od czego się nie mogę w ogóle oderwać. Dobra, może nie będę Wam ciągle mówić, co się działo, tylko kurczę, zobaczcie, co leży u nas na półkach, jak wygląda nasza kolekcja. Szybko. Szybkie preview naszej kolekcji. Tu są gry na PlayStation 2. Tu jest dziura. Czekajcie, kolejna. <laughs> Kolejne elementy. Czytam. Dobre składniki kolekcji. Nie chcę Wam teraz się rozwodzić nad tymi wszystkimi grami. Zobaczycie, że może ich nie jest aż tak dużo, jakbyśmy chcieli, żeby było. Kurde, jak oglądamy z mężem niektóre filmiki na YouTubie ludzi z Ameryki, z USA, to po prostu myślimy sobie, kurde moi, ile oni mają gier, a my mamy tak malutko. Wiecie co, mój mąż stwierdził, że gry będą poukładane nie w porządku alfabetycznym, tylko według wydawnictw, więc na początku zacznijmy od THQ bodajże, tak, zgadza się. Tu jest kilka gier położonych po prostu nie pionowo, tylko poziom, ponieważ wiecie co, nie ma miejsca na regałach. Zrobię wam szybciutko, szybciutko. Dobra, może nie zbyt szybko, żeby to się nie rozmazywało. Po prostu to będzie bardzo krótki teraz przegląd, żebyście mniej więcej wiedzieli, co was czeka. Ponieważ ja chcę wam pokazywać w przyszłości, zrobię wam po prostu bardzo duży filmik z kolekcją. To będzie raczej kilka filmików, W którym będę wam mówiła coś o tych grach. Nie chcę wam puszczać muzyki, która będzie gdzieś tam leciała sobie w tle. Nie będziecie do tego mieli coś, co się nazywa wrzucone gry jedna za drugą, bach, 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 bach. Chcę teraz zrobić mały przedsmak tego, co was czeka. O, to był jeszcze, czekajcie, przypinka z Kakashi! Tararam! Tak, wiecie co, mój mąż jest jak Kakashi, dlatego mu kiedyś kupiłam tą przypinkę. Wow, sorry. Musiałam wejść na stołek, <laughs> żeby wam pokazać najwyższe półki z naszej kolekcji skromnej, bo skromnej, ale to jest nasza. Nie jest najfajniejsza na świecie dla mnie. Teraz będzie bodajże EA. Tak, dobrze widzę, dobrze widzę. Niektóre gry, może zauważyć, nam się powtarzają, ponieważ kupowaliśmy je sobie razem. Czy tam najpierw mąż kupił później, albo ja kupiłam też później on. Albo już po prostu ktoś nie miał w swojej kolekcji, zanim powiedzmy się spiknęliśmy. Czekajcie, tu są <laughs> gry teraz. O, to są gry na Wii, na Wii U. Mam ich bardzo, bardzo malutko. I oczywiście Mario Kart z góry. A za nimi jest, uwaga, uwaga, Wiesiek. No tak. To są nasze gry. Po raz kolejny wam to powiem. Większe filmiki pewnie będę kręciła po weekendzie. Ponieważ jak już wspominałam, dzisiaj mi stuknęło 1000 osób, które po prostu mnie subskrybują. I to jest dla mnie coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego. Czekajcie, muszę teraz znowu przejść. Muszę przesunąć stołek, więc będzie łubudu. Czekajcie, nie chcę robić. O, czekajcie, o. Czekajcie, bo zaraz spadnę i będzie wtedy po prostu wesoło, będziecie mi musieli zbierać. Szura, jejku, to była przerwa techniczna. To jest nasze Heroes of Might and Magic Complete Edition i wielgachne pudło od Drakensanga drugiej części oczywiście. Tutaj mamy gry. Tararam. Takie. Tu jest coś, co je zasłaniało, czyli ta taka mała kubka. To nie jest, jak już wspominałam wcześniej, zbyt wielgachna kolekcja. Gry na PS3, no i oczywiście dwie figurki z Lego, Buzz i pan rzeźnik, który ma przepiękny, przepraszam, pokażę wam przepięknego tasaka, widzicie? Pan rzeźnik jest naprawdę godny podziwu. <laughs> To nie to, że mój mąż chciał być rzeźnikiem, nie, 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 ależ skąd? Po prostu chodzi o to, że kiedyś mu... Ja mu kupiłam, bo on sobie sam chyba kupił, nawet nie pamiętam. Coś, co się nazywa... <laughs> Takie figurki z Lego są do wylosowania w paczuszce. Miał nadzieję na legionistę, a dostał rzeźnika z tasakiem. Cóż, przeznaczenie. To są całe trzy gry na Vita, które posiadamy. Później zobaczycie jakie, bo widocznie teraz nie możecie tego zobaczyć. Po prostu błyszczy mi strasznie lampa błyskowa, którą mam włączoną, bo jest bardzo, bardzo późna pora. Gry kolejne Ubisoftu bodajże.
A, tu jest, ach, słek mojego męża, Razerowa smycz. Smycz ze StarCrafta, przypinka ze StarCrafta, ze Skylandersów, jego super ekstra okulary przeciwsłoneczne. Tak, mój mąż bardzo, bardzo dobry gust, jeżeli chodzi o wszystko. Tu są kolejne gry, z tyłu jest sterta gier. Mała z CD Action, jak się pewnie domyślacie. Nie kupujemy może każdego numeru, tylko z tymi grami, które nas powiedzmy najbardziej interesują. I na samym dole moja ukochana półeczka, a na niej już wam pokazuję, czekajcie, muszę ją przesunąć. O, bo przecież by spadła. Jest moja półeczka z moimi grami na 3DS-a i na DS-a. Jest oczywiście Izabela z Animal Crossing New Leaf. Chwaliłam ją się jakiś czas temu. Tu jest, wyżej są filmy na filmy DVD ze studia Ghibli, Ghibli, jakich tam można nazwać. To jest Sailor Moon. O, zobaczcie, mam Usagi. Tararam. Trochę przybrudzona, ponieważ wiecie co, ja nosiłam długi czas ją w torebce, a jak pewnie się domyślacie, ona już ma wiele, wiele lat. A tu jest, uwaga, wow, Totoro! Cześć Totoro! Czekaj, zabiorę ci skarbek. I tak wygląda końcówka mojej kolekcji. Dobra, naszej kolekcji. O, gry na 3DS-a i DS-a są moje, moje, nikomu ich nie oddam. I myślę, że to Wam się spodoba, kiedy już zrobię wielką kolekcję.
To na razie byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się wszystkie gry podobały. To był szybki mimik. To był struś pędzi wiatr. Nie wiem, czy zrozumieliście. <laughs> To był taki szybki, bardzo szybki przejazd po grach, jaki posiadamy. I więcej zobaczycie pewnie, jak wyzdrowię, bo na razie jestem kurde chora i mi się strasznie źle mówi dłużej niż 15 minut non stop. Co dla mnie z moim słowotokiem jest naprawdę wyczynem na chwilę obecną przynajmniej. Okej, bardzo miło, że obejrzeliście. Bardzo miło, że mnie dalej chcecie oglądać. Jesteście po prostu najfajniejsi. Nie wiem, mam pełno buziaczków, serduszek, tęcz. Kurde, nie tęcz, co ja cholera gadam o tej porze. Ja mam po prostu pełno czekolady. Jesteście najfajniejsi na świecie i bardzo, bardzo, bardzo was lubię. Pa, miśki. Dobranoc.